Dzień dobry. Skorpion i skorpion. Skorpion zdecydowanie tutaj jest sobą. Co się dzieje u skorpiona? Takiego, że skorpion musi być tak bardzo skoncentrowany. O, skorpion. Po trzykroć skorpion. Skorpion się bardzo zastanawia, jest teraz bardzo, bardzo skoncentrowany na dylemacie. Co zrobić? Ponieważ ja tu chcę zakończyć pytanie co? Aha, swoją samotność. Mówimy o samotności. I teraz skorpion chce. Skorpion się zastanawia, czy ten stan samotności chce dalej ciągnąć, czy może sobie już kogoś znaleźć. No bo no, z jednej strony kusi perspektywa nowego związku, no bo zawsze jakieś doświadczenie, zawsze to jest bardziej kolorowe życie, no bo zawsze jest ta druga energia i różne rzeczy wtedy mogą wyjść. Ale samotność no też się wydaje atrakcyjna, ponieważ no, jest ta wolność. Robi się co chce, bez tłumaczenia i bez głupich pytań, bez głupich grymasów, spojrzeń, bez tego ciągłego tłumaczenia się z tego, że się oddycha. No, ciężka sprawa. Trudny tutaj orzech do zgryzienia. Co zrobić? I dlatego to jest takie, skorpion bardzo by chciał się wychylić w stronę tego końca. Wyjść z tego swojego kącika, w którym jest mu wygodnie, ciepło i dobrze. No, co dla skorpiona w tej sprawie? Co tu zrobić? Zaraz zobaczymy, co ci ludzie skorpionowi zrobili. Skorpion. <clears throat> No, przeważa energia, że ja jednak zostaję w tym kąciku, w swojej sferze, w swoim świecie. Jest mi to o wiele bardziej na rękę. No to są, no właśnie to jest ten dylemat, to są te rozważania. To jest taka energia bardzo delikatna w swoim istnieniu. To nie jest takie, że ja nie mogę spać po nocach. No to co? Wyjść czy zostać? Nie, to nie. Czy tam pisać rozprawy filozoficzne na ten temat i dojść do jakiegoś konsensusu z samym sobą. Nie, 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 absolutnie. To są bardzo takie, to jest dopuszczanie refleksji, to jest bardzo, bardzo tutaj takie powierzchowne. To jest po prostu taka myśl przy śniadaniu, przy porannej kawie. To jest tego rodzaju rzecz. No, jakby tak położyć na szale <laughs> dwie te energie, energia pozostania samotnikiem, czy w samotności, wygrywa. Wygrywa, zdecydowanie. Oj tak, tutaj Skorpion nienasycony tymi esencjami, no właśnie, tymi emocjami. Skorpion zawiedziony, jeżeli chodzi o tę miłość. No, jeszcze raz, to jest bardzo delikatna taka refleksja, która gdzieś Skorpionowi w głowie krąży, ale nie, nie. Na pewno nie wejdę w romans. Nie, to w ogóle odpada. Ja już powoli zaczynam zapominać, co to słowo oznacza i wykreślam ze swojego słownika życia. Właśnie to słowo. No nie, jestem raczej... No nie, lepiej mi samemu. Także w taki sposób to się u Państwa przedstawia. To jest tylko refleksja. Dziękuję.